Andrzej Nowak, Projekt Ranger, Bolimowski Park Krajobrazowy. Powoli kończymy naszą dzisiejszą wyprawę. Od czego zacząć przygodę z survivalem? No, według mnie najważniejszą rzeczą jest orientacja w terenie i bez tego ani rusz. Dlatego za każdym razem naciskam na zapoznanie się z terenem na mapach Google. No ideałem byłoby posiadanie takiej mapy i obserwowanie tego terenu z wykorzystaniem mapy, kompasu. To dosyć solidny warsztat jak na początek. Zapraszam na nasze warsztaty, treningi z orientacją w terenie, z technikami przetrwania. Kto nie walczy, ten trenuje. Andrzej Nowak, Projekt Ranger. Pozdrawiam.